Hi guys, witajcie kochani. Dziś czas na present continuous. Present continuous, czyli rozciągniętą teraźniejszość. A dlaczego rozciągniętą? No posłuchajcie, dzieje się na naszych oczach. Różnicą między czasem present simple a present continuous jest właśnie moment, w którym zdarza się sytuacja w czasie teraźniejszym. Present continuous jest czasem ciągłym. Żeby coś się nam rozciągnęło, to znaczy, że musimy to zaobserwować przez dłuższy okres czasu. I dlatego też mówimy, że ten czas bardzo często widzimy, czyli widzimy, jak coś na naszych oczach się rozgrywa. Jesteśmy w stanie to często też usłyszeć, zaobserwować, a czasami nawet poczuć. Czyli są to sytuacje, które się dzieją now, czyli teraz, at the moment, właśnie teraz, w tym momencie, just now, znowu kolejny sposób na pokazanie, że właśnie teraz i right now, w tej chwili. Czyli jeśli jakakolwiek sytuacja dzieje się na naszych oczach i jest now at the moment, just now or right now, oznacza to, że musimy użyć czasu ciągłego, czyli present continuous. No a jak on wygląda? No kochani, można go rozpisać tak naprawdę na dwa sposoby. Ja preferuję bardziej jeden od drugiego, natomiast pokażę Wam obydwa, bo wiem, że już nieraz się z tym czasem pewnie spotkaliście. Więc żeby mówić w czasie present continuous, musimy wziąć pod uwagę, że na samym początku mamy to be. A co to znaczy to be? I am, ja jestem, you are, ty jesteś, he is, on jest, she is, ona jest, it is, ono jest lub to jest, we are, my jesteśmy, you are, wy jesteście, they are, oni są. Czyli na samym początku mamy to be, później mamy czasownik, na przykład work, do którego zawsze musimy, zobaczcie, dodać ing, czyli do każdego czasownika, do naszego głównego czasownika w zdaniu, zawsze dodajemy ing. I tutaj jeden myk. Kochani, pamiętajcie, bo to jest bardzo częsty błąd. Czasu present continuous nie ma, jeśli nie dodacie tutaj elementów to be. Czyli nie możemy powiedzieć I working, a jest to jeden z najczęstszych błędów, albo he talking. Absolutnie tego nie można zrobić. Pamiętajcie, I am working, he is talking, they are singing. Każdy z tych elementów musi być obecnych, żeby ten czas tak naprawdę zaistniał. I teraz tak, drugim sposobem zapisania tego czasu to jest sposób, w jaki ja zapisuję, bo pamiętajcie, że każde zdanie składa się z trzech podstawowych członów, czyli osoby, czasownika i reszty zdania. Więc zawsze tu będziemy mieli osobę, po czym czasownik w czasie present continuous wygląda właśnie w ten sposób. I am dancing with my friend right now. W tym momencie tańczę z moim przyjacielem. You are talking on the phone right now. Teraz rozmawiasz przez telefon. He is smiling at me now. On teraz właśnie się do mnie uśmiecha. And he is reading a book. I on właśnie czyta książkę. A co my teraz robimy?
I am teaching you. Ja właśnie Was uczę, prawda? Czyli I am teaching you. You are listening to me, a Wy mnie słuchacie. You are learning right now. W tym właśnie momencie się uczycie. I jeszcze jeden myk, słuchajcie, do tego czasu, który jest bardzo, bardzo ważny. Mianowicie, tak samo zresztą jak w języku polskim, czasami poprzez użycie teraźniejszości możemy mówić o przyszłości, czyli możemy powiedzieć na przykład widzę się dziś z kumplem. Jest to czas teraźniejszy prosty, ale przepraszam, jest to czas teraźniejszy, natomiast wiadomym jest to, że mówię o niedługiej przyszłości. I tak samo jest z użyciem tego czasu, czyli możemy śmiało powiedzieć, że czasu present continuous także używamy w momencie, kiedy chcemy powiedzieć o nadchodzącej przyszłości, czyli mówimy I'm traveling to Spain soon. Wkrótce wyjeżdżam do Hiszpanii. Nie wiem, czy widzicie, chyba widzicie. He is meeting his friends this afternoon. Dziś po południu on się spotyka z przyjaciółmi. They are moving to a new flat next week. Oni w przyszłym tygodniu przeprowadzają się do nowego mieszkania. She's getting married soon. A ona wkrótce wychodzi za mąż. Także czas present continuous tak naprawdę ogólnie można powiedzieć ma trzy zastosowania. Pierwsze zastosowanie to właśnie to, o którym przede wszystkim mówimy, czyli jak coś jesteśmy w stanie zaobserwować i powiedzieć, że w tym momencie, właśnie w tym momencie my widzimy to i relacjonujemy, co się dzieje albo w czym właśnie bierzemy udział. Drugi sposób to jest wyrażenie przyszłości, takiej niebawem nadchodzącej przyszłości. Ale jeszcze jest taki trzeci sposób, kiedy chcemy powiedzieć, że na przykład zwykle pracujemy do 8, ale w tym tygodniu pracujemy tylko do 3, to zwykle, pamiętacie, jest domeną czasu teraźniejszego prostego, więc powiemy I usually work till 8. Zwykle pracuję do 8. Ale w tym tygodniu wyjątkowo, but this week, exceptionally, I am working till 3. Pracuję do trzeciej. I am working till 3. Więc używamy także tego czasu, żeby podkreślić wyjątkową sytuację, coś, co nie zdarza się często. I kochani, tutaj jeszcze jedna bardzo, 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 bardzo ważna uwaga. Mianowicie, przez to, że jest to tak bardzo dźwięczny czas, że jest bardzo melodyjny, że tak fajnie się go wymawia, jednym z najczęstszych błędów popełnianych przez Polaków jest właśnie nadużycie tego czasu. Pamiętajcie, że w momencie, kiedy mówicie w czasie teraźniejszym ciągłym, ta sytuacja musi się dziać właśnie teraz, albo planujecie jakieś wyjście, mówicie o niedalekiej przyszłości, czasami o wyjątku, ale przede wszystkim jak się skupiacie na tym, co się dzieje teraz. Natomiast jeśli chcecie powiedzieć, że gdzieś mieszkacie, coś robicie, czymś się zajmujecie, kogoś kochacie, coś lubicie robić, tak? Coś Was zajmuje. To już jest domena czasu teraźniejszego prostego. Więc zwróćcie na to szczególną uwagę, bo jest to bardzo często popełniany błąd. See you guys next week. Take care. Bye.